Gdzie ostatnio byłeś, że cię nie było?
W parku też siedziałem.
Myślisz, Janek w parku będzie?
Ja, będzie raczej, albo pod Biedronką będzie. Co mam gadać? Bieda, w kraju piszczy. Jest dwadzieścia lat bezdomny już, nie? dwadzieścia lat.
Kawał czasu też.
No. dwadzieścia lat bezdomny, no. Co ci mówię, że powiedzieć, no. Co ci będę gadał, no. Nagrywaj, no, wszystko.
Dobra, to chodź, oprowadź po tym. Poopowiadaj no o tej chacie. Ile tu już mieszkasz, takie wiesz? A ile tu już wpadasz, od kiedy to się zaczęło?
Z dwa tysiące dziesiątego roku. No. dwadzieścia lat bezdomny, no.
A tu od dwa tysiące dziesiątego już.
Ja. No. Bezdomny, no to. Co zrobię, no.
Taki los. Dobra. Weź sobie tego browara i chodź, idziemy do środka. No, dawaj, ruszaj. Oprowadzaj po domu.
Co tu oprowadzać? Dawidek, mój kolega.
Mogę też się nagrać.
Możesz.
Ja, dobra. Ty tu ino dziś? Czy tak wpadasz czasem też? O.
No, chodzi.
Dobra, tu jest jedno łóżko.
No co mogę dać, no. Bezdomny. Śpia byle kaj. Widzi, widzi pan, o co idzie. I takie życie, no. Co?
No, takie życie, no. Co mam zrobić, no. Żyję na krawędzi, no. Widzi pan sam od siebie. Ja panu wszystko powiem, jak jest. Życie nie jest takie łatwe, ale trzeba przeżyć, no. Co mogę panu jeszcze powiedzieć?
A ile ty masz lat?
Cztery i pięć.
I co? Plany jakichś zmian, czy nie?
No, coś by namyślał na ten temat.
A co chcesz? Chatę sobie ogarnąć, czy jak?
No, myślę, że raczej chyba ja, no, bo to gdzie tu? Myślę, że ja, no.
A jak to się stało, że zostałeś bezdomny?
Ja sprzedałem dwa mieszkania i to był mój kolosalny błąd. No, to ja panu mówię, jak jest, no.
Ale co, alkohol albo co?
Alkohol, no. Co?
Dzieci masz?
Mam. Wszystkie dorosłe już. dwadzieścia jeden i dwadzieścia pięć lat. Synek mam.
Ja? A gdzie mieszkałem?
Na górach.
Też na górach?
Ja.
Może cię zobaczą na YouTubie. Podwórko. Dzisiaj nie ma z nami Janka. A on dobrze wie, kto tutaj kiedyś mieszkał. Dzisiaj tylko Rafał
No. No, kiedyś tu mieszkał, no.
i Dawid. Dawid już idzie spać. No luksusów nie ma.
Nie ma.
No jakby to posprzątać. Trochę zrobić. Nikt was stąd nie goni, co?
Nie, nikt nas stąd nie goni, nie.
Tu możecie spokojnie.
Nas nie goni.
Chyba kibel prowizoryczny. Kurde no, zaniedbane, nie? Bardzo. Piwnica jest?
Ja jest na dole, no. Ja tam w tej piwnicy jeszcze nie byłem.
Włazisz tam czasem. Ta?
To panu już gadał, że ja tam w piwnicy nie byłem.
To macie fajne, że was nikt nie goni. A wodę macie tu?
A skąd? Musimy sobie iść po wodę, cmentarz albo coś, albo do fontanny, tak nie?
No. No. To o prąd ani nie pytam.
Ja, prąd, skąd tu prąd?
Się rozpada trochę. Tak se żyją chłopaki, no.
Trochę strach w tym pewno. Oj. A nie boicie się tu tak?
Jak?
Nie boicie się tu tak se spać,
Nie, tu raczej nie, nie boimy się spać. To normalnie.
żeby się nie zawaliło?
No. Nie, normalnie.
Bo ta ściana już tragedia jest.
No, bo to jest tragedia, no.
Gruz wszędzie. Okien nie ma. Podobno były, ale się zmyły. Dziury w ścianach. Taki skład, nie? Trochę. Tylko na biedę. Dobra. Tu co było? Skrzynki jakieś.
Tu było, no kiedyś to było tutaj.
Poszły na złom.
Roz, no, rozkładli to wszystko.
No.
No. Wszystko poszło, no.
Dobra, w porządku, nie? Tu jeszcze zajrzymy.
No, pewnie.
Drugi pokój z oknem. Co tam, moskitierę macie? No to ci powiem, niezłe zabezpieczenie przed owadami. No takie życie, nie?
No.